Hej kochani, zanim Wam opowiem o tym, o czym będę chciała Wam opowiedzieć, to dziękuję Wam przede wszystkim za 1000 subskrypcji, za to, że byliście ze mną, że jesteście, że przychodzicie i dziękuję Wam za te piękne, piękne komentarze, ale przede wszystkim za to, że pod każdym z moich filmików jest dyskusja, jest autentyczna taka dyskusja. Często ludzie ze sobą się nawet sprzeczają, ale zawsze jest to na takim bardzo wysokim poziomie, nie ma bijatyki, nie ma chuligaństwa u mnie, nie ma agresji i nie ma obrażania i naprawdę dyskusje są fajne. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam i dziękuję za to wszystko. I chciałam Wam powiedzieć, że oczywiście, tak jak powiedziałam wcześniej, na 1000 subskrypcji będzie konkurs. I w najbliższych dniach go ogłoszę, ale powiem już w tej chwili, że nagrodą będą m.in. kosmetyki firmy, którą ja bardzo lubię, kosmetyki firmy AWA Laboratorium Kosmetyczne, o których za chwilę będę mówić, niekoniecznie o tych, które będą w konkursie, bo ja dzisiaj przedstawię za chwilę kosmetyki, które ja używam i użyłam już, ale będą, to jeszcze będzie niespodzianka, będą kosmetyki firmy marki AWA, czyli kosmetyki polskiej firmy, polskiej marki, bo polskie produkty trzeba wspierać, kochani moi, trzeba wspierać, trzeba popierać polskie firmy, zwłaszcza teraz w tym ciężkim, bardzo, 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 bardzo ciężkim czasie. Trzeba wspierać naszą polską produkcję i właśnie kosmetyki tej firmy będą nagrodą w moim konkursie na 1000 subskrypcji. Całą koncepcję sobie omyślę na dniach, no i lada dzień Wam przedstawię, co to będzie i zapraszam Was już do tego konkursu już dzisiaj. Zapraszam Was do dalszej subskrypcji. Zostańcie ze mną, a teraz Wam zaraz będę przedstawiać, pokazywać te kosmetyki, które ja już używam, które lubię, które mi służą i które Wam polecam. Serdecznie zapraszam. Cześć moi kochani, witam Was serdecznie. Chciałam Wam dzisiaj pokazać w ramach takiej mojej akcji Wspieramy polskie produkty, polskie marki. Teraz zwłaszcza w tej sytuacji jest to bardzo, bardzo ważne dla nas wszystkich, dla Polski, dla naszej gospodarki, dla naszych firm. No i przedstawię Wam dzisiaj Kilka produktów takich, kilka kosmetyków, które ja używam, które bardzo, bardzo lubię. Część już z nich zużyłam, a jedno właśnie kończę. No i to są oczywiście te kosmetyki mojej ulubionej firmy AWA, Laboratorium Kosmetyczne. One są z certyfikatem EKO, co jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. I składają się wyłącznie mają składniki wyłącznie naturalne. No i przedstawię Wam takie serum, po prostu bardzo, bardzo fajne serum, które mnie urzekło, bo jest no takie słodkie, takie po prostu takie bardzo, bardzo roślinne, bardzo takie fajne, takie nasze swojskie. Ono się składa to jest serum takie modelujące owal twarzy, przeciwzmarszczkowe, nawilżające do cery suchej, ale właściwie nie tylko. Ja Wam zaraz będę z bliska, jak kamerę przekręcę, to Wam pokażę bardziej, bo chyba tutaj tak się to nie sfokusuje, chyba że... No, w każdym razie pokażę dalej. To jest serum z marchewki z groszkiem, więc to jest po prostu słodkie takie naprawdę i ono jest bardzo, bardzo fajne. Pokażę Wam. Ono jest takie koloru, taki fajny ma kolor, taki właśnie marchewkowy, no taki żółtawy. Bardzo fajnie to, bardzo ładnie pachnie, w ogóle no super jest i tak się rozprowadza dobrze na skórze. Bardzo, bardzo fajne serum. No, zużyłam już prawie całe. Jest naprawdę rewelacyjne. Bardzo dobrze nawilża. W sumie jak się weźmie na noc, to na to już nie potrzeba żadnego kremu, chyba że ktoś z Was używa, no to oczywiście jak najbardziej. Bardzo, bardzo fajne. Bardzo Wam to polecam. Sama przetestowałam, jest organiczne, nie ma żadnych składników, nie ma tak, ma zero surowców pochodzących z rafinacji ropy naftowej, żadnych PEG, żadnych silikonów, żadnych sztucznych barwników. No i ono bardzo bogate jest po prostu marchewka z groszkiem, no bogate to są warzywa w antyoksydanty. Antyoksydanty zwalczają wolne rodniki, także dla naszej skóry rewelacyjne. Działa tak nawilżająco i fajne jest uczucie na skórze. Ma działanie przeciwzmarszczkowe, ja w sumie tak zmarszczek nie mam za dużo, ale podejrzewam, że tak myślę, że na pewno właśnie bardzo ładnie na zmarszczki działa. Kolejnym serum, które też bardzo, bardzo lubię, jest to serum na bazie rokitnika. Ja już mam też właśnie inne kremy z tej serii z rokitnikiem. One są Bardzo bogate w witaminę C, a witamina C, kochani, kochane moje, niesamowicie wpływa na odbudowę, w ogóle na produkcję kolagenu, pobudza po prostu kolagen, także jeżeli na przykład generalnie kolagen zawsze musi być w połączeniu z witaminą C i rokitnik właśnie jest taką cudowną rośliną, która bardzo, bardzo mocno tę witaminkę C, tej witaminy C ma i w ten sposób wspomaga produkcję bądź odbudowę też kolagenu, bo wiadomo, że kolagenu z wiekiem ubywa. Bardzo fajne serum, bardzo ładnie się dozuje, tak o, bardzo, bardzo, bardzo polecam, po prostu jest taka, to taki właściwie jak taki żel jest na skórze, bardzo ślicznie pachnie, jestem bardzo zadowolona z niego, także to też Wam, to jest produkt, który bardzo chętnie bym polecała. Przeciwzmarszczkowy, bardzo ładnie nawilża, no i tak fajnie skóra bardzo fajnie się po tym czuje, jest naprawdę taka dobrze odżywiona. To będzie to. I jeszcze jeden będę miała zaraz. A tutaj mam serum, które, kochani moi, no, zużyłam do połowy już i jestem nim po prostu zachwycona. Słuchajcie, to jest genialne. To jest witamina C w połączeniu z Jezu, zawsze mi się myli. No zabijcie mnie po prostu. Astaksantyna, no sorry. Astaksantyna. To jest jeden z najsilniejszych w ogóle antyutleniaczy. Ona ma, astaksantyna ma 800 razy silniej działa niż koenzym Q10 i 550 razy silniej niż witamina E. Czyli jest to naprawdę rzecz rewelacyjna. Jest taką fajną pipetką się robi, bardzo mi się to też podoba. O, nie będę teraz w tej chwili, bo szkoda mi po prostu w tej chwili tego, ale tak i wiecie co, bardzo fajna jest i no tyle zużyłam i powiem Wam, to jest rzecz, którą ja bardzo, bardzo lubię, bardzo lubię. Ja ją stosuję na noc. Stosuję ją na noc i stosuję ją zawsze po takiej mezoterapii. Ja sobie mam taki, stosuję czasami, znaczy czasami, często taki ten, co się tak roluje, wiecie, takie coś i nakłuwa igiełkami i fajnie później właśnie tym smaruje ta witamina C, fajnie sobie tak wchodzi w skórę. No więc to bym Wam bardzo polecała. Sorry, bo tu chyba René właśnie
Das ist super.
do pieca.
No i to jest rzecz taka moja ulubiona właściwie <laughs> Avy, którą bardzo, bardzo lubię. Fajne to jest takie serum, które daje no niesamowite efekty, jeśli chodzi o takie napięcie skóry i ożywienie. A jest taka też ożywienie, takie nawilżenie. A jeszcze Wam powiem, że do tego wszystkiego jest to, nadaje taką fajny kolor skórze po prostu, taki lekko po prostu, tak jak gdyby opalony, więc to bym Wam bardzo chętnie polecała. I mam jeszcze jedną rzecz, ale nie serum, tylko rzecz, która jest moją ulubioną rzeczą, moim ulubionym kosmetykiem do ciała, to zaraz Wam pokażę. Poczekajcie chwileczkę. O, patrzcie kochani, to jest taki będzie kolor może. To jest, moi drodzy, masło do ciała. Jezu, jak ono... O, jakbyście widzieli, jak ono pięknie pachnie. Takie żółciutkie. Dużo go jest, 250 gram. Po prostu uwielbiam to masło. To jest masło karotowe, czyli masło marchewkowe po prostu. Tylko i wyłącznie z naturalnych produktów. Zresztą wszystkie te produkty, które teraz przedstawiłam, te kosmetyki, są absolutnie naturalne, nie mają żadnych sztucznych składników, żadnych parabenów, żadnych silikonów, żadnych pochodnych ropy naftowej. W ogóle, tak jak tam wspomniałam, nie testowane na zwierzętach, z certyfikatem eko i po prostu to jest to masło, ja się w nim zakochałam, słuchajcie, ono jest tak genialne, ono ma tak olejek z migdałów, olejek z awokado, masło shea, które jest samo sobie genialne, olejek kokosowy i ekstrakt z marchewki i po prostu ono, jak ono pięknie pachnie, ono tak pachnie właściwie, no kurczę, pachnie tak jak, no jakby, ja nie wiem, ono jest z marchewki, ale efekt taki jest tego, jak mango, takie po prostu mango, takie cudowne po prostu. <laughs> Także super jest, super piękny zapach, bardzo fajne odczucie takie nawilżenia, jest rewelacyjne i powiem Wam, że kochane moje, już tam kochani, bo może panowie mogliby dla pań zawsze też ewentualnie takie kosmetyki prezentować. Chciałam powiedzieć, że dziękuję Wam ślicznie i pozdrawiam Was serdecznie.
No i zapraszam Was na kolejny filmik. Zobaczymy, o czym będzie, ale to jest naprawdę rewelacyjne, także dziękuję Wam za to wszystko, za to, że jesteście. Bardzo Wam serdecznie, serdecznie dziękuję, zapraszam. Pa, pa. A tak, kochani, to wygląda tutaj z bliska, bo nie wiem, czy się sfokusowało, jak opowiadałam. Tutaj jest ten właśnie z rokitnika serum, tu jest marchewki z groszkiem, a tutaj ten z astaksantyną. To jest naprawdę bomba, taka petarda, że się w głowie nie mieści. Polecam wszystkim, wszystkim, wszystkim. No i jeszcze Wam pokażę zaraz to masło jak wygląda z bliska. A to jest to masełko właśnie karotowe, czyli z ekstraktem z marchwi, z tymi wszystkimi olejami, olejkami migdałowymi i z masła shea i z awokado. No jest rewelacyjne, zobaczcie, jakie ono fajne, jest takie żółte i taki bardzo na ciele też jest taki, no taka delikatna, taka, no taka poświata taka i cudownie pachnie i się rozsmarowuje. Ja uwielbiam to masło, także to już jest drugie opakowanie, które zużywam i polecam Wam serdecznie. To na